Witam serdecznie, kochani, bo jest jeden nasz Bóg Jahwe, Stwórca nieba i ziemi, jeden Mesjasz Yahushua HaMashiach, Duch Święty, Ruach HaKodesz. Dlatego chwała, chwałę Świętą Niebiańską Trójcę, nasz ukochany tatuś Jahwe, to jest imię Boga, Stwórca nieba i ziemi. Bóg ma imię Jahwe. Imię Mesjasza Jezusa Chrystusa to Yahushua HaMashiach i Duch Święty i Majak, Ruach HaKodesz. Kochani, czytajcie Świętą Misję i Majtin, misja należy do Jahwe. Bóg jest Twórcą, Bóg przemawia przez proroka Elisza w Eliahu. Proces się prowadzi na naszych oczach, misja, święta misja i Biblia. Biblia jest naszym fundamentem wiary, bo jest jeden Bóg Jahwe, jeden Mesjasz Yahushua i Duch Święty, Ruach HaKodesz. Halleluja, amen. Kochani, Psalm 3. Jahwe, jakże się namnożyły moich nieprzyjaciół, jak wielu powstali przeciwko mnie. Wielu mówi mojej duszy: nie ma dla niego ratunku, Abba Jahwe, ale Ty, Jahwe, jesteś moją tarczą, moją chwałą, Ty, który podnosi moją głowę. Swym głosem wołam do Jahwe i wysłuchał mnie ze swojej świętej góry. Położyłem się, zasnąłem, obudziłem się, bo Jahwe mnie podtrzymał. Nie przestraszę się dziesiątków tysięcy ludzi, którzy zewsząd na mnie nastają. Powstań, Jahwe, wybaw mnie, Boże, uderzyłeś bowiem w szczękę wszystkich moich wrogów. Łamałeś zęby niegodziwych. Od Jahwe zbawienie. Twoje błogosławieństwo jest nad Twoim ludem. Amen. Psalm 4. Halleluja. Chwała Tatuś Jahwe. Psalm 4, kochani. Wysłuchaj mnie, gdy Cię wzywam, Boże, mój Jahwe, mojej sprawiedliwości. Ty wyzwoliłeś mnie w czasie ucisku. Zmiłuj się nade mną. Wysłuchaj mojej modlitwy. Znowu ludzcy, jak długo będziecie znieważać moją chwałę? Jak długo będziecie miłować marność, szukać kłamstwa? Wiecie, że Jahwe Bóg oddzieli dla siebie pobożnego. Jahwe wysłucha, gdy zawoła do Niego. Zadrżyjcie, nie grzeszcie. Rozmyślajcie w swym sercu, na łożu zamilczcie. Składajcie ofiary sprawiedliwości. Ufajcie Jahwe. Wielu mówi: któż pokaże nam dobro Jahwe? Wznieś nad nami światło Twego oblicza. Wlałeś w moje serce więcej radości niż w czasie, gdy obfitowały ich zboże wino. W spokoju się rozpołożę i zasnę, bo Ty sam, Jahwe, sprawisz, że mieszkam bezpiecznie. Halleluja. Chwała do Ciebie, tatuś Jahwe. Chwała, bo jest jeden Bóg Jahwe, kochani. Biblia prowadzi się na oczach, święta misja, mój ten, bo jest jeden Bóg Jahwe. Jedna wiara, jeden Bóg Jahwe. Nasz kochany, wszechmogący Stwórca nieba i ziemi, Abba Jahwe. Nasz kochany Jezus Chrystus, imię to Yahushua HaMashiach, Duch Święty i Majak, Ruach HaKodesz. Halleluja, gdy się kochani, czytajcie Biblię i świętą misję i Majak, misja nasz do Abba Jahwe. Misja Jahwe będzie w naszych oczach, Biblia. Dzisiaj, bo jest jeden nasz Bóg Jahwe, jedna wiara, kochany Ojcze Niebieski Jahwe, Yahushua HaMashiach i Duch Święty i Majak, cudowna Mama Niebieska, Duch Święty jest osobą żeńską. Halleluja, amen. Yahushua.